Nasz asortyment się powiększa. Od dzisiaj możecie zamawiać wieprzowinę. Widać ją wokół mnie. Jest to rasa puławska, stara polska rasa uznana za zachowawczą, której grozi wyginięcie. Mało gospodarzy chce ją hodować ze względów ekonomicznych, ale dla nas nie to jest najważniejsze. Najważniejsze jest jakość mięsa. Rasa puławska charakteryzuje się świetnymi walorami smakowymi. Jesteśmy już po pierwszych próbach. W tamtym tygodniu pierwsza świnia poszła na przetwórstwo. Teraz wiem, o czym mówię. Mają tutaj wyśmienite warunki, co widzicie, zbliżone do naturalnych. Oczywiście są wygrodzone, bo inaczej by nam pouciekały, a przede wszystkim dzikie zwierzęta miałyby tutaj dostęp. Dzięki takim warunkom one się nie stresują, a to bardzo mocno wpływa na jakość mięsa. Jestem bardzo zadowolony z tego, co dla nich tutaj przygotowaliśmy. Ceny będą takie jak w innych sklepach ekologicznych, a dajemy dużo więcej. Wieprzowinę możecie zamawiać już teraz na naszej stronie www.manufakturadobra.pl, do czego Was bardzo zachęcam. Nie jest to hodowla masowa, ilości są ograniczone. Kto pierwszy, ten zdrowszy.